Witam, dzień dobry. Volkswagen Passat B osiem. Silnik benzynowy jeden cztery T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni. Skrzynia automatyczna D S G. E, dwa tysiące siedemnasty rok, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Auto sprowadziliśmy z Niemiec, odkupione pod salonem Volkswagena. Tam drugi właściciel zostawił je w rozliczeniu za nowy pojazd. Na naszym Facebooku na pewno znajdziecie relacje z dnia zakupu. Auto jest przygotowane do sprzedania, umyte, wysprzątane. Polakierowaliśmy zadrapanie na prawym tylnym błotniku i zderzaku. Poza tym auto bez uwag, czyste, zadbane. Bogata wersja wyposażenia Highline. Światła LEDowe, czujniki parkowania przód i tył, tempomat adaptacyjny. Eee, co tam jeszcze jest? Półskórzana tapicerka z alkantarą, nawigacja, isofix, klimatyzacja trzystrefowa, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, podgrzewane fotele, podgrzewane lusterka. Tak auto prezentuje się w środku. Jak na przebieg, naprawdę bardzo ładnie utrzymany wóz. Technicznie również bez zastrzeżeń. Zawieszeniowo, silnikowo wszystko tutaj działa jak należy. No, musimy uzupełnić jeszcze tylko płyn do spryskiwaczy. Tak, poza tym auto gotowe do jazdy. Zapraszam wszystkich serdecznie.